Wielkie sportowe emocje towarzyszą nam dzisiaj podczas kolejnego sportowego turnieju przedszkolaków. To już po raz 13 dzieci z wszystkich przedszkoli naszej gminy i z oddziałów przedszkolnych naszych szkół spotkały się tutaj w hali sportowej Ośrodka Sportu i Rekreacji, aby rywalizować ze sobą w sportowych konkurencjach. 13 lat, a zatem licząc, że co roku odbywa się ta znakomita sportowa impreza, to osoby, które brały w pierwszym turnieju udział, dzisiaj są już dorosłe. To tym bardziej podnosi rangę tego wydarzenia jako imprezy z wieloletnią tradycją. Celem tego jest oczywiście odciągnięcie dzieci od komputerów i tabletów oraz ekranów telewizorów, ale także przygotowanie dzieci do rywalizacji w sportowym duchu, pokazanie, jak można współdziałać w grupie, no i budowanie społecznych relacji.
Wspaniała impreza dzisiaj w Ośrodku Sportu i Rekreacji w Strzegomiu zgromadziła przedstawicieli wszystkich przedszkoli z gminy Strzegom, przedszkolaki wraz z nauczycielkami i paniami dyrektorkami. Rywalizują w różnych konkurencjach, bardzo emocjonujące zawody. Dzieci bardzo się przejęły, naprawdę bardzo się starają i walczą o miejsca, chociaż to nie jest najistotniejsze, bo najistotniejsze jest to, że mogą spędzić mile czas tutaj w sportowej rywalizacji. Budujące jest bardzo również to, że trybuny są przepełnione rodzicami, dziadkami, znajomymi, opiekunami, którzy dopingują bardzo głośno i to jest fantastyczne. To jest piękny moment, w którym widać zaangażowanie i dzieci, rodziców, nauczycieli. I również chciałbym bardzo serdecznie w tym momencie pogratulować Tym, którzy przygotowali imprezę, to jest pracownikom, pani dyrektor przedszkola w Strzegomiu, Misia Uszatka. Takie imprezy bardzo sympatyczne, imprezy, które opływają w bardzo przyjaznej atmosferze, warto je kontynuować. To już 13. taka impreza i mam nadzieję, że w przyszłym roku również się odbędzie w tak przyjaznej, miłej i sympatycznej atmosferze.